Twórcy ze Stowarzyszenia Ceramika Bez Granic to artyści nietuzinkowi, o czym świadczy wystawa Pokój i Dobro, która kilka dni temu zawitała do Chrzanowa. Na ekspozycji można zobaczyć prace poświęcone świętemu Franciszkowi, wykonane nie tylko z ceramiki, ale również innymi metodami i technikami.
Moja rzeźba, która tu jest projektowana i prezentowana, nie jest ceramiczna, jest z brązu i z kamienia. Na zasadzie przekory, bo dotyczy tematu. Ale większość prac to są prace ceramiczne, ale też jest malarstwo. Jeśli popatrzymy na te prace ceramiczne, które mamy tutaj wokół, można poszukiwać wielu wartości, jeśli chodzi o formę, ale wszystkie one mówią o jednej wielkiej rzeczy. Po co żyjemy? Żeby czynić dobro.
Wystawa Pokój i Dobro to wspólne dzieło artystów wchodzących w skład Stowarzyszenia Ceramika Bez Granic, zrzeszonych wokół rzeźbiarki Marity Benke-Gajdy.
Ceramika Bez Granic to jest takie stowarzyszenie maleńkie. Ono powstało z inicjatywy ludzi, którzy na ceramicznej mojej drodze się ze mną spotkali. To są albo moi dawni studenci, albo moi obecni studenci, albo ludzie, których po prostu kiedyś z różnych przypadków uczyłam ceramiki. I oni się kiedyś skrzyknęli i postanowili zrobić takie stowarzyszenie, żebyśmy się ciągle jeszcze mogli spotykać. I na początku miało mieć to tylko i wyłącznie charakter takich półprywatnych spotkań, po czym no tak to jest, że jak się za coś bierzemy, no to się zwykle rozrasta, jeżeli chcemy to robić z pasją, a robimy to z pasją, no i rozrosło się w przedsięwzięcie ogromne i te 15 prawie osób tak czynnie działających w tym stowarzyszeniu robi tyle, ile by może 150 osób robiło albo i więcej.
I tak obok rzeźb Marity i Czesława Dźwigaja można podziwiać m.in. obrazy Marii Bieńkowskiej-Kopczyńskiej, zdjęcia Katarzyny Ślęczkowskiej czy prace Bogdana Czesaka, Weroniki Gajdy i Elżbiety Śliwińskiej.
To są różni artyści, niekoniecznie związani aktualnie z akademią. W większości oni są po akademii. Tak jak mówiłam, czasami byli to moi studenci, ale też nie tylko, dlatego że ja na swojej drodze uczyłam ceramiki ludzi, którzy chcieli w ceramice odreagowywać swoje stresy. Byli to na przykład psycholodzy, byli to prawnicy, ekonomiści i właśnie z tych paru osób także powstało stowarzyszenie i to jest świetnie, dlatego że nie musimy się martwić, czy poprawnie coś zrobiliśmy finansowo, czy poprawnie od strony litery prawa, bo i takich ludzi w stowarzyszeniu mamy, ale ich wszystkich łączy jedno, czyli pasja i miłość do ceramiki.
Motywem przewodnim jest postać patrona ekologów świętego Franciszka z Asyżu.
Nasze stowarzyszenie jest zarejestrowane w Zabierzowie, w mojej pracowni, a postacią taką historycznie, że tak powiem, uwarunkowaną w Zabierzowie jest święty Franciszek. Parafia jest pod wezwaniem świętego Franciszka, ale to nie tylko dlatego, no to właściwie to może trochę jest żartem to, co powiedziałam, a tak naprawdę to jest nasza fascynacja, fascynacja ludzi, którzy są ze mną, postawą świętego Franciszka i jego przesłaniem na dzisiejsze czasy ciągle aktualnym. Dlatego też jakby pierwszą taką poważną wystawę, którą zrobiliśmy w stowarzyszeniu, to jest właśnie ta wystawa o świętym Franciszku. Zresztą wędrująca, tak jak Franciszek wędrował, tak i ta wystawa jest wystawą wędrującą.
Na wystawie poświęconej temu świętemu nie mogło zabraknąć przedstawień ptaków świętego Franciszka zarówno z ceramiki, jak i na płótnie. Podczas wernisażu obecni byli burmistrz Chrzanowa Marek Niechwiej, przewodniczący Chrzanowskiej Rady Kultury Aleksander Grzybowski, dyrektor Chrzanowskiego Muzeum Zbigniew Mazur oraz dyrektor Domu Kultury Jan Smułka, który uroczyście otworzył ekspozycję. Wystawę Pokój i Dobro autorstwa artystów Stowarzyszenia Ceramika Bez Granic można oglądać do końca czerwca w Moksirowskiej Galerii na Styku.